Widzę różka. Pewnie świeży, ale i nieduży jakoś tak mi się to widzi. O kurde, całkiem malutki. No zgrabny taki. Dziesiątek. No fajny, nieduży, ale fajny. Podoba mi się. To ma fajnego dzyndzla. Niedawno zgubiony chyba. To pewnie najmniejszy z moich świeżych. No ale fajnie tak czy siak. O, jaka widwiczka sterczy. Mały, ale całkiem fajny dziesiątaczek zeszłoroczny. No zawsze to coś. Mam różkę jeszcze. Ciekawe co to. Taka podwinięta korona, coś mi to mówi, ale chyba nie jest aż taki duży jak ten, którego bym się spodziewał. Nie będzie to takie duże, to o czym myślę. Ale idę i zobaczę. Zmienię kamerkę tylko. Fajny różek, ale nie to, co myślałem w pierwszej chwili. A może? Kurde, to będzie to. Jednak ja pierniczę. Mój znajomy stary byk. Tylko tak się już trochę uwstecznił jakby. Ale ciężki.
Kurde, myślałem, że już gdzieś przepadł. To ten ma ponad 3 kilo na pewno. Przecież nie wygląda na tyle. Padła mi bateryjka w kamerce. Kurde, jaka pieczątka tu jest duża i róża. Kurde, tylko mam wrażenie, że on taki jakby mniejszy, niż bym się spodziewał. No nic, trzeba wyszukać. Jak już jest tak fajnie. Mam z niego parę i wcześniejszego jednego. W zeszłym roku kolega znalazł tą parę. Nic, trzeba się postarać i popatrzeć. Może nikt nie wyczesał.